25% mniej kart szybkiej ścieżki onkologicznej.
I to wszystko przez polityków.
Ochrona zdrowia jest na granicy.
Przez polityków.
Z tego miejsca minister Niedzielski kłamał, mówiąc, że onkologia to zielona wyspa. Widzimy, jak jest dzisiaj. Kryzys szczepionkowy, Wysoka Izbo. Władza nie umiała i nie potrafiła zachęcić do szczepienia. W czerwcu będzie kilkanaście tysięcy nowych szczepionek, tylko będzie jeden problem. Nie będzie kogo nimi szczepić. Rok 2020, Wysoka Izbo, to również symbole. To pałka teleskopowa rozbijana na głowie fotoreportera, to łamana ręka osiemnastolatki, to gaz na twarzach posłanek na Sejm.
Pały życiowe w gettach domowych.
I coraz bardziej bezkarna i bezczelna policja w rękach polityków.
I politycy, którzy prowokują.
To zainstalowanie sędzi z nominacji KRS jako pierwszej prezes Sądu Najwyższego. To nazwiska Tuleja, Juszczyszyn.
A kiedy czwarta fala pandemii?
To niezależni prokuratorzy, którzy powinni być przez nas szanowani. Adam Bodnar był nie tylko przewodnikiem po praworządności. Adam Bodnar był przede wszystkim aktywnym obrońcą praworządności.
A gdzie był Adam Bodnar 9 stycznia 2019?
I dzisiaj chciałbym w imieniu Koalicji Obywatelskiej, w imieniu obywatelek i obywateli wyrazić mu najwyższy szacunek.
I uciekł.
Dziękuję bardzo, panie pośle, ale jeśli mogę, chciałabym zwrócić uwagę, że to nie było 5 minut, tylko dobrze ponad 10 i nie skracałam wypowiedzi, więc uwaga kompletnie przestrzelona. Bardzo proszę, pani Monika Wielichowska, Koalicja Obywatelska.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Rzeczniku. Ja z niepokojem patrzę w przyszłość Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich, bo zamiast osoby godnej zaufania, zamiast osoby zdolnej do działania ponad podziałami, zamiast osoby cieszącej się poparciem społeczeństwa obywatelskiego, władza szuka rzecznika wśród czynnych polityków władzy.
Co tu się dzieje?
A przecież Rzecznik Praw Obywatelskich nie może być ani nasz, ani wasz.
Wow.
Rzecznik musi być obywatelski.